Hej, hej! Dzień dobry, ja jestem Magda i bardzo serdecznie witam Was w moim Wiedźmim Lesie. Ja dzisiaj jestem troszeczkę w niedoczasie, więc postaram się mówić dosyć zwięźle, żebym się wyrobiła na zajęcia, które mam za jakiś czas. Na początek kilka ogłoszeń. Po pierwsze, zorientowałam się, że miesiąc temu stuknął rok, jak jestem na YouTubie, więc jestem tu już ponad rok. Bardzo dziękuję, że tyle ze mną jesteście, że jest Was tutaj aż tyle, bo Was jest już ponad 3,5 tysiąca, co jest naprawdę wielkim jak dla mnie wynikiem. Bardzo Wam dziękuję. Jeżeli ktoś z Was, kto to ogląda, jeszcze mojego kanału nie subskrybuje, to jak najbardziej do tego zachęcam, dlatego że wciąż około 60% osób, które oglądają moje filmy, mnie nie subskrybuje. A tylko około 40 mnie subskrybuje, więc jeżeli tego jeszcze nie robisz, to tego zapraszam. Kolejna sprawa, mamy grudzień, 2 grudnia tak dokładniej. Z tego co wiem, to na YouTubie popularne są tak zwane vlogmasy, czyli dodawanie filmów codziennie. No u mnie to na pewno się nie uda. Ja mam grudzień, to jest taki miesiąc na mojej uczelni, gdzie mam bardzo dużo kolokwiów, bo jest ich kilkanaście w przeciągu całego miesiąca. Kilkanaście powiedzmy zaliczeń kolokwiów. Dlatego też to na pewno nie przejdzie, natomiast postaram się te filmy robić częściej i rzeczywiście będą one w takiej formie troszeczkę bardziej vlogowej, bardziej z takiej mojej codzienności, z rzeczy, które wykonuję. Natomiast to nie będzie codziennie, to raczej będą 3 filmy w tygodniu. Tak się postaram zrobić, zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Dzisiaj powinnam nagrać sobie już część, myślę tak z jeden chociaż do przodu, może 2. Powinno mi się udać. I tak właściwie to tyle z ogłoszeń parafialnych. Przechodzimy do samego tematu, czyli do ulubieńców listopada. I w poprzednich ulubieńcach zapytałam Was, czy chcielibyście, żeby pojawiały się też inne rzeczy niż rośliny, czy jakieś pomoce w uprawie roślin. I w tym miesiącu pojawi się jedna pomoc, jest to spryskiwacz na akumulator. Ja Wam to zdemonstruję, tutaj chyba nawet jest odrobina wody, tutaj naciskamy. O, i on psika, no tylko wiadomo, z większym strumieniem. Ja mam akurat spryskiwacz, który ma pojemność 1,5 litra, on kosztował chyba około 60 zł. Tutaj pod tym przykryciem mamy wejście na ładowarkę, kabelek dostajemy w zestawie. Jedyne co, to musimy go podłączyć do kostki od ładowarki. Ja to mam już, a ja wiem, od wiosny, jeszcze nieraz go nie ładowałam. No nie używam go jakoś wybitnie często, bo średnio powiedzmy raz w tygodniu, no ale wciąż, prawda? Dla mnie to jest bardzo duże ułatwienie, bo mnie często boli ręka od ciągłego ściskania i te mechaniczne, ręczne się często zacinają, co jest męczące. Dlatego to jak dla mnie jest genialne, możemy sobie zmienić, czy to ma być taki strumień jednostajny, mocny, czy bardziej taki deszczyk. To nie jest najmniejszy problem. I naprawdę jest to genialne, łatwo się czyści, łatwo się suszy, po prostu się zostawia otwarte i tyle, i działa. No spójrzcie na mojego smoczka i niby wszystko jest w porządku, ale ten liść taki już jest od dawna, odkąd go przyniosłam do hydroponiki, bo to jest chyba ostatni ziemny. Spójrzcie, spójrzcie, spójrzcie na najnowszy liść.
Abstrahując od tego, że ma piękne czerwone spody, prawda? Listy, ja uwielbiam, jak coś jest czerwone albo czarne, to spójrzcie na ten liść. Ja Wam to może tak zademonstruję. To jest moja głowa i jest liść. On jest nadal jasny, jest troszkę miękki, raczej już nie będzie rósł większy, no ale to jest poprzedni liść? Nie, to jest jeszcze poprzedni. To jest poprzedni liść. No, to był mniejszy w ogóle od tego. Tak się zdarzyło. O, Odema mi tutaj wyszła. Widzicie? Tak czasami się zdarza. Musiałam im za dużo wody nalać, albo troszeczkę za bardzo przeschnięte były, albo była za wysoka wilgotność w pomieszczeniu, albo kilka różnych rzeczy, o których mówię w filmie dotyczącym gospodarki wodnej, do którego Was bardzo serdecznie zapraszam. Tak więc ulubieniec roślinny numer 1, Alocasia Baginda Dragon Scale. Drugim z moich roślinnych ulubieńców jest moja begonia Tamaja, która jest jedną z nielicznych większych begonii, której nie dopadł mączniak i z którą się nie bujam, tak jak z Argenteogutatą i z Benigo Pink od kilku miesięcy z tym mączniakiem. Rośnie pięknie, od kiedy zabrałam ją z parapetu wschodniego i dałam ją na górę, gdzie te ledy są słabsze. Nie produkuje już takich pozwijanych liści, jakby nie do końca rozprostowanych. Co więcej, rozprostowała te liście, które były brzydko zwinięte, więc Tamaja, jeżeli macie taką tamaję, która jakby zostawia liść na takim etapie lekko zwiniętym i nie chce go rozwinąć całkiem, to jak dla mnie jest to kwestia tego, że ma za jasno i dać ją w troszeczkę ciemniejsze miejsce. No nie dość, że porozwija te liście, które takie zostały, to jeszcze pięknie ruszy. Muszę w ogóle tego troszeczkę usiąść, bo tutaj tak troszeczkę wybujał i ją chyba jeszcze bardziej zagęścić. Póki co jest w takiej mniejszej doniczce, myślę, że po takim pocięciu i zagęszczeniu trafi sobie do większej. Cudowna roślina. Przez połowę roku była obsypana różowym kwiatem i śmieciła strasznie, ale no jest piękna, więc można jej to wybaczyć. Jeżeli chodzi o kolejnego ulubieńca, to moja Monstera Thai Constellation wypuściła nowego liścia. Jak widzicie, ma on zdecydowanie mniej bieli niż ten wcześniejszy, ale każdy, kto ogląda mnie trochę dłużej, to wie, że dla mnie to jest dobra informacja. Ja nie lubię, jak jest bardzo dużo takich sektorowych, jasnych miejsc, bo wtedy łatwiej o brązowienie liści w razie jakiegoś problemu, ale liść już jest taki, a liść, z którym go kupiłam, był no takiej wielkości. No tego liścia już nie ma, ale sobie był. O już ponad rok, ale po drodze mieliśmy dużo zabawy z gniciem korzeni i dopiero teraz tak wyglądamy, ale myślę, że już będzie tylko lepiej i że kolejne liście, z którymi będzie szła, będą tylko piękniejsze, większe i niedługo może będą pojawiać się w cięciach. A skoro już w temacie monster jesteśmy, to mam Wam do pokazania jeszcze dwie monstery. Pierwsza z nich to Monstera subpinnata i ja po moim filmie dotyczącym mojej kolekcji monster, sam wiadomość od Marysi, że jak to, że ja mam tak mało monster, że ona mi coś dorzuci. <laughs> I dostałam właśnie Monsterę subpinnatę i Monsterę Pinnatipartipe w jednej doniczce. To jest liść macierzysty subpinnaty, widzicie, już troszeczkę zmęczony życiem, natomiast subpinnata szła takim błysnym pędem ciągle. Marysia mówiła, że jak ją postawię pod lampy, to na spokojnie ona powinna ruszyć, natomiast pod lampami ona dalej leciała z tym łysym pędem, więc ja się zdenerwowałam I tak jak widzicie, ten łysy pęd ucięłam. I ona zamiast się puścić tutaj, to puściła się w głębi doniczki z jakiegoś innego pędu, który idzie pod ziemią. Ale ja nie będę narzekać, liść jest, rozwija się, jest coraz piękniejszy. Myślę, że sobie koleżanka zdecydowanie zasłużyła na to, żeby dostać nowy domek. Tu mam jakiegoś farfosla, żeby dostać nowy domek i zostać rozsadzoną z Pinnatipartipą. I myślę, że w jednym z vlogmasów czy tam plantmasów właśnie ta czynność będzie uwieczniona. I ostatnią z monster, którą mam Wam dzisiaj do pokazania, jest moja klasyczna Monstera deliciosa. Ja tutaj nie przyniosę, bo ona jest strasznie ciężka i nieporęczna. Będziecie mieli na przebitkach ją. To jest monstera, która miała 4 sadzonki i ja ją mam jakoś od wiosny 2020 i ona była no gdzieś taka w całości. Miała takie malutkie listki. Dwie sadzonki, te mniejsze, poszły do mojej siostry, bo ona chciała monsterę, natomiast ja sobie zostawiłam te większe. I to jest pierwszy liść, który ma podwójną fenestrację u mnie. I wygląda tak przepięknie. Ona stoi przy południowym oknie balkonowym, z tym, że one nie ma aż tak mocnego światła, dlatego że nade mną, nad moim balkonem jest inny balkon, troszeczkę zacienia. Teraz zimą tego światła paradoksalnie będzie miała zdecydowanie więcej, dlatego że jak się mieszka na parterze i słońce się obniża, to właśnie wtedy wpada to światło, więc mi tak naprawdę rośliny stojące przy tym oknie rosną cały rok, mimo że tam nie mam dodatkowego doświetlania i jest tam dosyć chłodno, jeżeli chodzi o salon, bo ja tam nie włączam grzejniku, dlatego że przy grzejniku mam bardzo dużo roślin. A one i tak rosną cały rok właśnie przez wzgląd na to światło, jeżeli już mamy oczywiście słoneczny dzień, bo jak mamy pochmurny dzień, no to nawet te południowe okno nam za bardzo nie pomoże. Chociaż i tak mają lepiej one niż te rośliny wiszące na ścianie oddalone od tego południowego okna o ponad 4 metry, prawda? Tutaj chciałabym zdementować pewną informację, która wciąż niestety pokutuje na wielu grupach i wśród wielu osób. Monstera deliciosa. To nie jest tak, że jak roślina wypuści pełen liść, to on czasem pęknie. Nie. Tyle fenestracji, ile będzie miał liść w czasie wytwarzania, czyli jak jest tą rurką, jak się zaczyna rozwijać, tyle będzie miał. W trakcie jego powiększania, czy tam z czasem, jak już będzie miał rok, dwa, nagle nie pojawią się na nim fenestracje. Owszem, może się pojawić pęknięcie, ale to jest uszkodzenie mechaniczne, to nie jest wtedy fenestracja. Więc uwielbiam mój liść z podwójną fenestracją. Pierwsza u mnie, jestem z niego bardzo, bardzo, bardzo dumna. Kolejnym roślinnym ulubieńcem, którego również Wam nie pokażę, ale będziecie mieli przebitkę, jest roślina, która wisi nad moim taumatofylum. Jest to Aeschynanthus rasta, który jest u mnie trochę ponad 1,5 roku i on długościowo nie wystawał poza tą białą doniczkę. Widzicie, jaki już jest piękny i długi. Natomiast problem jest taki, że on przez te 1,5 roku u mnie nie kwitł w ogóle. Wszedł z kwiatami, tam przekwitły, no i tyle. A dzisiaj zauważyłam, że na jednym z pędów są kwiaty. Tutaj macie zdjęcie.
Wiecie, jaka jestem szczęśliwa? On jest taki piękny sam w sobie, a jeszcze z tymi czerwonymi kwiatami na zimę, bo aeschynanthusy zazwyczaj kwitną na zimę. No jest taki cudowny. Nie mogę się napatrzeć. Czekam, aż wyjdą jeszcze takie bardziej czerwone rurki ze środka. Aeschynanthusy są często nazywane lipstick plant, szczególnie te rasa Mona Lisa, te, które mają kwitną na czerwono, bo Marmoratus nie kwitnie na czerwono, Marmoratus kwitnie, już Wam pokażę, bo mam ten kwiat. Marmoratus kwitnie, tak jak widzicie, na zielono, to jest inna bajka. Natomiast one kwitną na czerwono i mają taką bordową osłonkę, jakby z niej później wyrasta taka krwisto-czerwony kwiat, więc to jest piękne, czekam aż to wyrośnie, bo po prostu no idealne, <laughs> co ja mogę więcej powiedzieć. Ja uwielbiam aeschynanthusy, więc uwielbiam aeschynanthusy, mam kilka innych na oku, uwielbiam też epifila, uwielbiam patyczaki i o te wszystkie trzy rodzaje chcę powiększyć swoją kolekcję w przyszłym roku, na pewno. No proszę Państwa, jakby tego kolegi nie mogło tutaj zabraknąć, bo jak go w końcu przestałam ciąć, bo już nie potrzebowałam aż tyle pieniędzy na nowe chcieństwa, bo mogłam pociąć na nie inne rośliny, dzięki czemu ma dużą bryłę korzeniową i mógł sobie pozwolić na większe liście. To jest starszy i starszy. Nie wiem, czy ja już Wam tego nie pokazywałam w poprzednich ulubieńcach, jednakże on mnie wciąż zachwyca. Spójrzcie na wielkość tego liścia, wielkość poprzedniego, jakby no różnica jest spora. On mnie wciąż zachwyca i on mnie chyba nie przestanie zachwycać. Proszę bardzo, w porównaniu do głowy. I już nam tutaj leci kolejny liść. Ostatni jaki się tutaj zmieści, więc on wyjdzie i będę musiała albo w końcu kupić tą większą doniczkę, ale jest wciąż niedostępna, ta taka balkonowa skrzynka, ale terakotowa, albo uciąć jeden węzeł. Nie wiem. Mam nadzieję, że uda mi się zdobyć tą terakotową podłużną skrzynkę i że nie będę musiała go ciąć i będzie miał to liście tylko coraz większe. Nie wiem, czy już w jakimś filmie Wam pokazywałam, ale jakiś czas temu zakupiłam sobie pastazaną pędówkę i on miał dwa oczka. Jedno oczko już ruszyło i to jest pierwszy liść z niego. Spójrzcie, jaki jest ten piękny. I tutaj idzie kolejny. Jak się ładnie ukorzeni, to go odetnę, żeby miało szansę też drugie oczko się puścić, chociaż ono to jest brązowiało, więc nie wiem, czy go nie... Czy jego roślina sobie nie zamiera? Mam nadzieję, że nie. No ale tak czy inaczej. No po prostu pierwszy liść z węzła i proszę, jaki spory, więc myślę, że szybko się doczekam takiej wielkości liści. A chciałabym zauważyć, że ja widziałam zdjęcie rośliny macierzystej i ten liść to był najmniejszy liść, jaki ta roślina macierzysta miała. A ten liść jest jakby... Liście były większe niż moja głowa, więc pastazaną są przepiękne, są jak takie poduszeczki, zielone poduszeczki. No ja po prostu je uwielbiam. Bardzo się cieszę, że w końcu udało mi się zdobyć swojego pastazanu.
W tym miesiącu zakupiłam, w tym albo jeszcze w zeszłym, chyba w zeszłym. Byłam w markecie budowlanym, kupowałam sobie drewniane podpory i był tam grudnik z białymi pąkami. Zakupiłam tego grudnika i on mi zakwitł. I ja Wam pokażę zdjęcie. Znaczy teraz już tych kwiatów nie ma, dojrzewają kolejne pąki, więc nie będę Wam pokazywać go na filmie, ale pokażę Wam zdjęcia. Boże, grudnik z białymi pąkami na tle tej bordowej ściany, chociaż tak go przesiedliłam, ale nawet na tle tej bordowej ściany on wyglądał po prostu przecudownie. I zawsze chciałam mieć grudnika, ale nigdy nie znalazłam grudnika z białymi kwiatami, bo zawsze chciałam mieć grudnika z białymi kwiatami. I udało mi się. I słuchajcie, ta sadzonka kosztowała 9,90. Już trochę podrosła. I cały czas powiększa te pąki, jednakże jest cały czas w podłożu produkcyjnym dla grudnika to nie najlepiej, więc myślę, że też na dniach będę musiała go przesadzić. I to też raczej pojawi się we vlogu, bo jako że muszę tych filmów mieć całkiem sporo, to będę Wam nagrywać bardzo dużo moich takich codziennych czynności, których Wam normalnie nie pokazuję, bo nie chcę mi się po prostu tego włączać kamery i żeby to wszystko wyglądało idealnie od tej kamery, a nie żebym sobie tam mogła robić coś w międzyczasie, latać, włączyć serial i tak dalej. Na pewno w ulubieńcach grudnia pojawią się storczyki, bo mają już takie piękne pąki, że niedługo się otworzą. Boże, jak ja kocham storczyki. Ja wszystko kocham w dzisiejszych ulubieńcach, naprawdę. Czekajcie, bo zapomniałam, co wam chciałam jeszcze pokazać, wiecie? Jose Buono wypuścił ładny liść, ale to jeszcze go nie widać, bo to jest dopiero rurka, więc wam go nie będę pokazywać w ulubieńcach listopada, zostawię go na grudzień, nie? Również Alocasia Baginda, ale Silver Dragon. I to jest liść, to jest już liść, który wyszedł u mnie, ale sadzonka, którą kupiłam, była taka, że największy liść, jaki miała, to był właśnie tej wielkości. Natomiast to, co mamy teraz? I uwaga, to wcale nie jest tak, że ona to wypuściła dopiero po hydro, bo ten liść był jeszcze wypuszczony w ziemi. Te trzy dopiero zostały wypuszczone po przeniesieniu w hydro. Przepiękny. I to jest najnowszy liść i naprawdę wyglądają one przepięknie i każdemu, komu mogę, to tą roślinę polecam. I dwa ostatnie to są syngonia. Jedno z tych syngoniów należy do Patryka, czyli te Syngonium Red Spot Tricolor i jego ostatni, najnowszy liść. Proszę bardzo. Przepiękny. Inny bardzo ładny liść. I tutaj teraz idzie kolejny listek. Marysia powiedziała, bo to jest od kupiliśmy od Marysi. Marysia powiedziała, że zauważyła, że Red Spot Tricolor są takie, że lepiej dać im rosnąć, im one są starsze, tym mają ładniejsze wybarwienie i częściej pojawiają się te liście do tricoloru, a nie zwykły Red Spot. Co ja mówię? Syngonium confetti tricolor. Red Spot. Co ja mam z tym Red Spotem? Syngonium confetti tricolor. I Marysia właśnie mówiła, żeby zostawić, bo im starszy jest, tym bardziej ma te tricolor, a nie samo Syngonium confetti. I żeby go za bardzo nie ciąć, bo właśnie zazwyczaj się tnie, jak się coś tam wybarwienie podoba, natomiast tutaj ja patrzę na ten najnowszy liść, widzę, że on chyba raczej nie będzie tricolor. To by pasowało, bo póki co roślina wypuszcza jeden tricolor, a jeden nie tricolor, więc jest taka szansa, no ale tak czy inaczej jest to piękna roślina. I ostatnim syngonium, który chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jednocześnie ostatnia roślina, jest to Syngonium strawberry ice Ogryzka. I spójrzcie, najnowszy liść ma taką uroczą Wariegacje. Chyba Wam jeszcze nie pokazywałam. A dodatkowo tutaj dołem idzie drugi stożek. I właśnie to też jest od Marysi. No dużo roślin od Marysi. I właśnie Marysia... Właśnie się ostatnio śmiałam do Marysi, że ja w każdym filmie prawie o niej mówię. <laughs> Właśnie Marysia też mówiła, że one mają tendencję do tego, żeby się jakby samoistnie zagęszczać i samemu dorabiać sobie nowe stożki wzrostu i rosnąć na takiego krzaczora. Więc ja nie narzekam, jakby niech tak rośnie i niech będzie tak pięknie wybarwiony. Na dzisiaj to było wszystko. Ja Was zapraszam do vlogmasów czy tam plantmasów. Mam nadzieję, że jesteście zainteresowani taką formą, dlatego że to nie będzie jakoś bardzo świąteczne, to będzie stricte roślinne. Może jakaś tam tematyka świąteczna się przez to przeplecie, ale to nie będzie stricte świąteczne, bo to jest kanał roślinny, a nie lifestyle'owy. No i ja nie bardzo wiem, no choinki raczej w tym roku nie będę ubierać, bo nie za bardzo mam dla niej miejsca, tak żeby to wyglądało ładnie, a nie przesadzenie, no chyba że coś wymyślę. Na witrynie ewentualnie mogłaby stanąć. Ozdób świątecznych, no we Wrocławiu raczej nie robię, dlatego że w święta same nas nie ma we Wrocławiu, a w domu rodzinnym w Wigilię to już nie będę nagrywać przecież, bo to Wigilia i spędzanie czasu z rodziną. Więc no mam nadzieję, że będziecie zainteresowani. Jeżeli Was nie interesuje w ogóle taki plantmas, to dajcie mi od razu znać w komentarzach, żebym ja po prostu nie nagrywała niepotrzebnie tych filmów i nie zajmowała sobie nimi czas, skoro i tak nie jesteście nimi zainteresowani. Jeszcze raz bardzo Was dziękuję, że jest Was tutaj aż 3,5 tysiąca. Ja uciekam na zajęcia. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie.